Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję zestawu komputerowego stworzonego z myślą o graczach w kwocie poniżej 2000 zł. O taki zestaw mnie prosiliście, bo wiadoma sprawa, że nie każdy ma zasobny portfel i te osoby, które powiedzmy nie mają tyle pieniążków, żeby kupić sobie jakiś wydajny komputer gamingowy, chciałby również pograć sobie na w miarę przyzwoitych ustawieniach w najnowsze tytuły. Ten komputer spokojnie umożliwi Wam grę w rozdzielczości Full HD, czyli 1080p na detalach średnich, nawet w porywach do wysokich, w zależności oczywiście od gry. Całość, jak widać, wyniosła 1944 zł 88 groszy. Tutaj nie ma w tym zestawie nagrywarki, gdybyście nie zauważyli. Także gdybyście chcieli ją dorzucić, to jeszcze macie ponad 50 zł na to, żeby to zrobić. Zaczniemy sobie teraz od omówienia podzespołów. Całość oparta jest o podstawkę Intela 1151. To ja od razu Wam powiem, że chciałem zrobić propozycję opartą na podstawce FM2 Plus od AMD z procesorem APU X880, natomiast powiem Wam szczerze, że nie miało to najmniejszego sensu, bo sprawdzając wydajność tego procesora i porównując go do właśnie procesora i3, który tutaj wrzuciłem do tego zestawu, no przepaść była dość spora w wydajności. Mało tego, tutaj mam możliwość po jakimś czasie, gdybyśmy uzbierali kasę, wrzucić lepszy procesor czterordzeniowy i w tym momencie będziemy mieli naprawdę bardzo wydajną maszynkę. Dlatego tak, a nie inaczej, żeby nie było później hejtu, że cały czas tylko polecam w swoich zestawach Intela. Niestety Intel wypada, znaczy niestety, no Intel wypada lepiej. Także no, nie ma się co oszukiwać, lepiej dać coś, co jest bardziej wydajne i przyszłościowe. Ok, płyta główna MSI H110M Pro D. Płytka budżetowa oczywiście, ale to nie możemy szaleć, bo musimy zmieścić się w dość niskiej kwocie. Także płytę wybrałem akurat taką. Posiada ona wyjście chociażby USB 3.0 na przednim panelu obudowy. Na panelu tylnym znajdziemy 4 wyjścia USB 2.0, 2 wyjścia USB 3.0, oczywiście kartę sieciową, dźwiękówkę prostą, bo prostą, ale jest. Wyjście na stare myszki czy klawiatury i też wyjście DVI wideo. Tego używać raczej nie będziecie, no bo jest to wyjście do zintegrowanego układu graficznego, który znajduje się, przypominam, w procesorze. Płytka kosztuje około 209 zł, czyli naprawdę niewiele, ale w zupełności wam wystarczy, nawet jak mówię, później można upgrade'ować sobie do procesora i5, nie będzie z tym najmniejszego problemu. Procesor i3 6100, zegar 3,7 GHz, tutaj nie mamy żadnej wartości turbo, pamiętajcie, w i3, także ten zegar będzie maksymalnym zegarem tego procesora. Jest to wersja box, także przychodzi razem z chłodzeniem, to chłodzenie spokojnie sobie z tym procesorem poradzi, nie ma sensu kupować lepszego. Dwa rdzenie, 4 wątki, także mam tutaj technologię HT. Jak mówię, ten procesor poradzi sobie spokojnie w każdej praktycznie grze. Nie mówię, że na wymaksowanych oczywiście ustawieniach, czy z jakimiś tam wydajnymi kartami graficznymi, ale w tej konfiguracji jak najbardziej będzie dobrym wyborem. Dalej, pamięci.
I tutaj też również wyjaśnienie. Wziąłem 8 GB w jednej kości, 2133 MHz, oczywiście najtańsze, jakie mi się udało znaleźć, Goodrama. 2133 jest wspierane natywnie tutaj przez tą platformę, także nie ma sensu kupować droższych pamięci. Dlaczego jedna kość? Bo jeżeli ktoś by planował sobie upgrade pamięci do kolejnych 8 GB w przyszłości niedalekiej, to może dorzucić drugą kość. Natomiast jeżeli tego upgrade'u nie planujecie, to proponuję wybrać Wam dwie kości po 4 GB, żeby działały one w dual channel. A zwróćcie uwagę, że płyta główna tutaj ma tylko dwa sloty, tak, na pamięć, także wolałem wybrać jeden w razie czego. Powiem Wam szczerze, tak między nami, że 16 GB w tym komputerze dokładnie, który Wam teraz pokazuję, marnowałoby się troszeczkę, bo wiadomo, że nie będziemy grali na jakichś tam bardzo wysokich ustawieniach w grach, także i również zużycie pamięci nie będzie takie wysokie. Karta graficzna, GTX 2 GB pamięci na pokładzie, w zupełności tutaj sobie poradzi, jak mówię, w najnowszych tytułach w rozdzielczości Full HD, czyli 1080p na ustawieniach wysokich w zależności od gry. Wiadoma sprawa, że macie liczyć tutaj na co, jeżeli chodzi o anti-aliasing, czyli wygładzanie, bo karta jest bardzo wydajną, moim zdaniem naprawdę dobra za tą kartę. Można oczywiście wybrać sobie inną, innego producenta z lepszym, powiedzmy, chłodzeniem, natomiast ja to, jak mówię, chciałem się zmieścić w tym budżecie poniżej 2000 zł. Dysk twardy HDD mechaniczny, tutaj nie wystarczyło pieniążków niestety na SSD-K w tym budżecie. Jest to Seagate 1 TB, możecie wybrać sobie WD Blue. Te dyski są naprawdę wydajnościowo podobne, natomiast WD-ki są po prostu troszeczkę głośniejsze, dlatego ja decyduję się na Seagate'a, a naprawdę uwierzcie mi, awaryjność tych dysków znacznie spadła, praktycznie nie słyszy się o tym, żeby coś się z nimi działo. Zasilacz. Zasilacz wybrałem o mocy 350 W. Ja testowałem ten zasilacz u siebie na kanale i powiem Wam szczerze, że naprawdę daje on radę. Spokojnie sobie poradzi z tym zestawem, jeszcze będzie miał zapas mocy. Mało tego, możemy sobie spokojnie później wrzucić tutaj i piąteczkę, i jakąś lepszą kartę graficzną i również sobie ten zasilacz poradzi. Pamiętajcie, że teraz te podzespoły nie zużywają tyle prądu jak podzespoły starsze, także nie trzeba mieć bardzo mocnych zasilaczy. Zasilacz bardzo prosty, ale mówię, tutaj mieliśmy ograniczony budżet, także jak najbardziej do tego zestawu będzie to wybór uzasadniony. Obudowa w standardzie Micro ATX. Cena to niecałe 90 zł, to już naprawdę bardzo spoko. Jeżeli chodzi o opcję chłodzenia, to na tyle mamy zainstalowany wentylator 80 mm, który wyciąga ciepłe powietrze z obudowy. Natomiast dorzuciłem jeszcze 120 na przód, za chwilkę Wam ją pokażę, bo w komplecie jej nie ma, żeby stworzyć w miarę sensowny przepływ powietrza w tej obudowie. Skrzynka naprawdę moim zdaniem jak za te pieniążki całkiem spoko. Mamy dedykowane miejsce na dysk SSD. Tutaj macie przykładowe zainstalowanie elementów w tej obudowie. Proponowałbym jednak Wam ten dysk tutaj, który będziecie mieli w komplecie, zainstalować na górze. To jest oczywiście moja sugestia, ale zrobicie jak będziecie chcieli. Oczywiście, jeżeli wybierzecie tą obudowę. Także tak to wygląda. Również tutaj gdzieś będzie pokazane USB 3.0 na panelu przednim, znaczy w tym przypadku bocznym, a mamy wyjście na płycie, także dobrze się składa. No i w końcu ten wentylator, o którym Wam mówiłem wcześniej, czyli 120 mm, będzie cichsza. Gdybyście mieli tutaj taką ochotę, a macie cały czas, przypominam, tutaj jeszcze troszeczkę zapasu.
Koszyk wprawdzie tutaj jest pokazany 2190, ale tam mam coś innego jeszcze teraz wrzucone, także tym się nie sugerujcie. Także tak to wygląda. Zestawik, jak mówię, poniżej 2000, spokojnie pogracie sobie w najnowsze tytuły. I przypominam jeszcze raz o promocji dla moich widzów w sklepie Rolenet. Cały opis promocji tutaj pod tym filmikiem, zerknijcie sobie. Jak zwykle poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.